Previously on Life is Strange.
Whoa. What did you find?
Rachel in the dark room. Over and over. That's it.
We can't trust anybody except each other.
You know more about her than me.
No, you and Chloe think you know more than anybody, like all teenagers.
Oh, look. The Wonder Twins.
What are you doing in my dorm? You are so fucking dead!
Nathan is truly psychotic. I know he has something to do with Rachel missing.
<sighs> Kate wasn't the first. All those binders are filled with other victims.
What are you doing here, Max?
Victoria has to be next.
What a lame gimmick.
Rachel.
Why is he putting her in the ground like that? Where?
The junkyard! Max, we have to find that spot now!
Oh! Oh.
Rachel, why?
I'm sorry, Chloe. I'm so sorry. I know you're close to Nathan, but your life is in serious danger.
Nathan just texted me. He says there won't be any evidence left after he's done. Oh God, Max, look. She's still there.
Oh, no. Chloe. Look how.
What the fuck?
Tak. Dobrze widzicie. Ja się autentycznie boję tego, co zaraz nas spotka tutaj. Heja ludzie i ludziska! Z tej strony Recek i witam was w piątym, ostatnim epizodzie Life is Strange. Oh, tylko w ramach przypomnienia. Od kiedy opublikuję ten odcinek, wszystkie serie zostają zawieszone. Aż do momentu zakończenia właśnie tej. A teraz, bez zbędnego gadania, jedyne co wyłączę Steama, żeby nikt nie przeszkadzał. I lecimy z tematem. Jak pewnie pamiętacie, czwarty epizod zakończył się srogim plot twistem. Kto nie wie, to w sumie ma okazję zobaczyć go w intrze, w którym to wszystkie wydarzenia zostały przypomniane. A teraz? Wygląda na to, że jesteśmy w Dark Roomie. W bunkrze. Chloe jest martwa. Z Max nie wiadomo, co się stało. Nie wiadomo, jakie chore fantazje zrealizuje Jefferson. O Jezu.
Ewidentnie widać, że wszystko przygotowane już do sesji fotograficznej. A Max wygląda na to, że przywiązana do krzesła. Life is Strange, Episode 5, Polarized. O Jezu. To dopiero początek, a ja już jestem cały poddenerwowany tym. Bo tak, wszystkie wątki, jakie były do zamknięcia, w czwartym epizodzie zostały zamknięte. I teraz ja się autentycznie boję tego, co twórcy naszykowali. O, już mogę ruszać kamerą, ale niestety nic nie mogę zrobić. Mogę tylko się rozglądać.
Chloe?
Chloe nie ma.
Where? It's a dark room.
Zdecydowanie Dark Room. I twój aparat na stoliku. Max, ty nic nie możesz zrobić.
Anybody out there? Please help!
Nikt nam nie pomoże. No, raczej nie oderwiemy się, nie mamy jak. Przewinąć? No, przewinięcie nam nic nie daje, ale przynajmniej możemy już cokolwiek przewijać. No nie no, chciałbym się odwiązać, mógłby tutaj próbować cokolwiek zrobić, ale no niestety przywiązani jesteśmy, no nic nie zrobimy. Ale mówią, że kto nie ryzykuje, ten nic nie ma. No, dawaj. Próbuj, cokolwiek.
<sighs> Finally, I'm free.
O!
Almost.
Okej, dobrze idzie. Cokolwiek, co by nam pomogło. Dobra, co tutaj mamy? Strzykawkę mamy? Zdjęcie mamy? No możemy tylko spojrzeć. Tu na to, to na tamto.
God, I don't remember anything that happened.
No zdecydowanie.
I hate looking at myself like that. You'll pay for this, Jefferson.
Oho. Czyli już jest po sesji generalnie. I gra nam każe w tym momencie skupić się na tym zdjęciu. Na tym konkretnym.
I promised I would never go back in time like this again. But this is the only way.
No zdecydowanie to jest jedyna droga. Dobra, dawaj. Skupiamy się w drugą stronę. I było. O! No dawaj, dawaj, dawaj. No, skupiaj się. Jeszcze troszkę. Elegancko. Przynajmniej się dowiemy, co się działo tutaj.
This angle highlights your purity. See, the slightly unconscious model is often the most open and honest. No vanity or posing, just pure expression. Oh, Christ. Look at that perfect face.
A ja się ciebie pytam, w imię czego to robisz?
Hold that stare there! Stay still!
No w tym momencie to już nie wiadomo, do czego ten człowiek jest zdolny. Kompletnie nic nie wiadomo, co mu w głowie siedzi.
Oh, Max! You fucked up my shot! But please don't worry. We have all the time in the world. For now, I knew you were special the second I saw your first selfie. Yes, I still hate that word. But I love the purity of your own image. Not like Rachel, who was always looking in the wrong places. Poor Rachel. Wait. Let me try this angle. Don't move!
Jezu, co za frustrat.
<sighs> Much better.
Nie dość, że dziewczyna półprzytomna, to jeszcze dodatkowo ma czelność na nią drzeć.
Thanks, Max. If only Nathan could see this setup. He tried so hard.
Jeszcze ma czelność upominać ją, że zepsuła mu zdjęcie.
But you can't just throw subjects around and expect a cohesive style or theme. But he had an eye for shadows and an eye for a whole lot more, as his elite family will find out, along with Arcadia Bay.
Jeżeli ktoś tu jest walnięty psychicznie, to na pewno Jefferson.
Nice. Oh, good. Oh, those eyes.
Jezu, nawet ja się wydaję przy nim normalny.
It's just too bad you're so goddamn nosy, Max. But this room is under 24/7 surveillance, so all I had to do was text you from Nathan's phone, and you fell right into my hands. You really should have focused on schoolwork, not private detecting with your little friend.
Chloe.
Chloe, right. Yeah, I'm sorry that Nathan killed her in self-defense. But she had a troubled history like most Arcadia Bay dropouts. Nobody will be surprised or care. Though I promise, people will care when you die tonight, Max. I wasn't lying when I said you have a gift. Okay. Now this looks good. Maybe a few more close-ups. Max, please do not move so much. I need you posed and framed my way.
Mogę tak przewinąć?
Maybe a new dose will calm her down.
Czy mogę raz wyjątkowo coś przewinąć do przodu? Bo ja absolutnie nie mam ochoty na to patrzeć.
Now don't move or this will hurt much. Stupid bitch! You just don't listen, do you? In fact, you never did hear much in my class. If you had, you might have seen all this coming. God damn, you are a fighter, though. I've had my eye on you, and I've noticed that you've been more fearless this week than maybe your whole life. Remember my number one rule. Always take the shot.
No i co teraz się wydarzy? Już po sesji. Ja absolutnie już nie mam pojęcia, co mówić. Już przynajmniej, że...
Oh, Jesus. I can't believe that happened.
No przecież teoria chaosu! Teoria chaosu, no przecież! Tym kopnięciem zmieniliśmy bieg wydarzeń. Dobrze, przynajmniej jakiś plus, że mogliśmy coś zrobić, cokolwiek. Dobra, zdjęcie, folder. Coś, cokolwiek, co możemy... O?
Okay. I broke those vials when I kicked the trolley.
No, jedna dobra rzecz. Ale w ogóle to ja, zanim pójdziemy dalej, to ja sobie naprawdę zmienię ustawienie, bo mnie... Nie, dobra, wszystko się zgadza, jest hide jednak. Nie, bo ja myślałem, że przez moment ten, że jednak mi się jednak gra postanowiła mi zagrać na złość i postanowiła mi ustawienia ten, z powrotem na medium, ale spoko.
Wait. Jefferson couldn't handle stains on his photos. Good. Now I can use them.
W jaki sposób chcesz niby użyć tych śladów? Właśnie tych poplamionych fotografii.
Whoa. I'm definitely more awake in this photo. I could try this one.
O, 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 o! O kurde!
Might work. Please work.
O kurde, jaka zarobista mechanika! Tak po kolei będziemy psuli każdą sesję zdjęciową Jeffersonowi, aż w końcu przeciwstawimy mu się w pełni. Nie powiem, świetnie rozegrane. Świetnie rozegrane po prostu. Dobra, i co teraz? Co teraz mu zrujnujemy?
I'm getting some spectacular images here, Max. Yes, Victoria would kill to be in your place, but she doesn't understand our connection.
You're the winner, Max. I choose you. Your portrait.
Fuck you.
You're trying too hard. I know you're scared. You all have the same doe-eyed look when you wake up here, replaced by fear as you realize what's about to happen.
Mr. Jefferson, why are you doing this?
No podstawowe pytanie.
Max, I'm so glad you asked that question. Simply put, I'm obsessed with the idea of capturing that moment innocence evolves into corruption. That shift from black to white to gray and beyond. Most models are cynical. They lose that naivete. However, some Blackwell students carry their hope and optimism with them like an aura. And those lucky few become my models, my subjects.
Yes, you're a psychopath. And this is your last session.
Au contraire, Max.
Max, przypominam, że jesteś związana całkowicie.
I'm so sane that nobody knows what's happening to you right now. And don't get me started on your late partner. I had enough of those faux punk sluts in my Seattle days.
Seattle? Max kiedyś mieszkała w Seattle, jak dobrze pamiętamy z przeszłości. Czyżby to było coś... Czyżby to był przypadek? Czy może jednak coś za tym więcej jest? Dobra, obwinić za zabicie Chloe, czy żeby szedł do piekła?
You killed Chloe. You murdered my best friend.
She had a loaded weapon. This was clearly self-defense, but that's what happens when you play with guns. Or try to fuck with me. It's better when they don't know. Like pure, sweet Kate.
<laughs> Ej, nie, taka poważna sytuacja, to tymczasem gra nam oferuje albo, że Kate przeżyła, albo bla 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 bla. <laughs> Kurde, niesamowicie mnie korci, żeby wziąć bla bla bla, ale nie, jednak mimo wszystko zdecyduję się na opcję Kate Survived.
Kate believed, and she survived. You failed to break her. She's stronger than ever, and she'll outlive you.
She'll certainly outlive you. Who knows? Maybe I'll pay Kate a visit soon and test her faith again.
You will not get away with this. I want you to know that.
Too bad you already made a convincing argument against Nathan in the principal's office. Thank you so much for setting him up for me. I do know that the Prescotts are going to have a major scandal when the town finds out what their elite son has been doing for homework.
Jest tak samo walnięty jak ty, czy wykorzystałeś Nathana? No, obie opcje się zgadzają. Wykorzystał go. Mówił przecież ewidentnie, że podziękował nam za to, że my go wsypaliśmy pod koniec drugiego epizodu.
You used Nathan.
I prefer the term manipulated. Like with an image. Nathan's was easy to twist around. I became a sort of father figure for Nathan.
Niestabilnymi psychicznie ludźmi łatwo je manipulować.
It happens often in teacher-student relationships. It was kind of touching for a while.
Did you tell him everything about your plans at Blackwell?
Don't be stupid, Max. I told him what he needed to hear. In return, I had access to the Prescott fortune. Who do you think paid for this glorious darkroom and equipment? How else could I get all these hip new drugs for my subjects?
Rachel Amber was your victim, not your subject.
Oh, Rachel Amber. That's the real tragedy. Nathan thought he could be an artist like me. Instead, the dumbass gave her an overdose.
Miałem coś powiedzieć w tym momencie na ten temat, że... Ale szczerze zapomniałem mu. Szczerze mówiąc zapomniałem. Dobra, co my tutaj mamy? Dlaczego Rachel i Chloe i Rachel? No, wiadomo, Chloe i Rachel były przyjaciółkami i... Nie no, może zobaczmy tą... Chociaż wait a second, chyba sobie coś przypomina mniej więcej, że... Nie, jednak nie. Jezu, co ten epizod ze mną robi? Ale to dopiero 15 minut, czy 17 już nawet.
Chloe and Rachel. You killed both of them.
They're fucking together in heaven right now. Is that what you want to hear?
Why? Why?
Why? Why? Start listening to me, you dumb cunt. I'm sorry, Max. <laughs> That was not cool. Anyway, Rachel is dead.
On doskonale wie, że przecież nikt nie przebaczy tego.
But who cares? Los Angeles would have killed her anyway, so look at this as a favor.
You're evil.
Oh, I see. You and your friends almost beat Nathan to death. See, we're not so different.
Yes, yes, we are. I cared more about Nathan than you did.
No, you didn't. It's just too bad that he fell in lust with Rachel. He actually thought he could mimic what I do with the camera and subject, like father, but not like son.
Where is Nathan now?
Dead and buried. After what he did to Rachel, I knew I couldn't keep him as a protege for much longer. Now the police will never find his body.
Czy on właśnie...
Do you finally get it now, Max?
Czy właśnie nam się lista ofiar powiększa?
I can't compromise my vision with amateurs.
You are an amateur. Look at the trail of death you left behind. You can't blame all this on Nathan. I don't care what you do to me.
Wow.
You're gonna die, motherfucker. For Chloe and Rachel and everybody else.
I do love your spirit, Max, but you brought yourself here by your own choice. Anyway, I like my models to be seen and not heard, so I have to make sure there's nothing left behind of you.
Ledwie co się zaczęła, już takiego szokera nam fundują.
Okay. Now, let's see how these shots came out. I can see why your instant camera is so appealing. You don't need a computer to print your work out.
Dawaj, Max. O, o, o! Coś tam?
I have all those photos in my diary. This could be a way out.
Oh, now this
To może być wyjście, powiadasz? Dobra, także spróbujmy tego wyjścia. Tak, to się zamyka i... O, o, o!
camera is so appealing. Computer to print your work out.
I dobra, i co mi to miało dać? Co mi to dokładnie miało dać? Wiadomo, że mogłem to wykorzystać w jakiś sposób. No niby tutaj to się pojawia, niby tutaj...
Is so appealing. You don't need a computer.
Ej, nie, dobra, serio, co ja mam teraz zrobić? Czy jakoś, nie wiem, wykorzystać to w dialogu? A spróbuj może w dialogu właśnie. Jeśli gra nam da tylko taką możliwość. Zdecydowanie nie. O, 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 o!
Okay.
Wait! Please, Mr.
A takie coś chodziło.
Jefferson.
Max, I would love to talk shop, but I really need to go over these pictures, especially while they're fresh in my mind. I think our session was a career high for me.
Okej. Na pewno nie wiem, żeby pokazał zdjęcia, no bo raczej się nie zgodzi. Na pewno też nie wypuści. Co zamierza zrobić? No, nie no, może to powiedzieć, ale z drugiej strony to nam wiele nie da. O, pamiętnik.
You still have my diary.
Don't worry. Nobody's going to read it. Thanks for reminding me. There's nothing more innocent than a teenager's diary. Oh, look at your selfies. What a waste of talent. Look at that shot, Max. You can do so much better.
Wykorzystaj zdjęcie i cofnij się do tego momentu.
Sfokusuj się na zdjęciu. Dobra, to skipniemy i... Tak, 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 tak. Dobrze! O to chodzi właśnie. Wracamy do wydarzeń z przeszłości. Dobra, fokus, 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 fokus! O! Było? No. A nie, teraz się oddalamy. No, come on! W którą stronę? Halo! Ej, szczerze... O! Dobra, jest, pięknie. I w którym momencie to będzie?
I could frame any one of you in a dark corner and capture you in a moment of desperation. Shh, shh. I believe Max has taken what you kids call a selfie.
No, nieźle.
A dumb word for a wonderful photographic tradition.
I'm back. Right back where I started this insane week.
And Max has a gift.
No pięknie, wracamy do wydarzeń z pierwszego
No point about
As you
epizodu.
Chloe ever again.
well know, the photo portrait has been popular since the early 1800s. Your generation was not the first to use images for selfie expression.
Tylko nie mówcie mi, że cała zabawa od nowa.
Sorry, I couldn't resist. The point remains that the portraiture has always been a vital aspect of art and photography for as long as it's been around.
Ja to jestem ciekaw, czy pojawią się jakieś nowe opcje dialogowe w związku z tymi wydarzeniami.
Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits?
Daguerrean Process? Okej. Who cares? <laughs> Prawdziwy wizjoner, not capturing... No, nie, na pewno nie odpalę Daguerrean Process, bo to było zbyt standardowe. Not capturing... Korci mnie A Real Visionary. Albo who cares? Who cares? Who cares cares? To miał być taki żart językowy i w ogóle, także...